Maj 1943 roku na obszarze północnego Atlantyku był najtragiczniejszym okresem dla niemieckich sił podwodnych podczas całej II wojny światowej. W stoczonych wówczas kilkunastu bitwach konwojowych utraciły one wiele U-bootów wraz z ich cennymi załogami i jednocześnie nie były one w stanie unicestwić żadnego operującego na trasie północnoatlantyckiej alianckiego konwoju. Taki obrót wydarzeń stanowił szok dla głównodowodzącego Kriegsmarine, wielkiego admirała Karla Dönitza. Kiedy jednak pod koniec trzeciego tygodnia maja posłał on do walki podległe mu u-booty na kolejny duży aliancki konwój, czekał go kolejny wstrząs. I tym razem także na niwie osobistej, ze względu na tragiczny udział w tej bitwie jego syna Petera. Witam Państwa w kolejnym odcinku Nieznanych Obliczy II wojny światowej i zapraszam do wysłuchania materiału przedstawiającego kulisy bitwy o aliancki konwój atlantycki SC-130.
SC-130 był alianckim konwojem atlantyckim z okresu II wojny światowej, w którego skład wchodziło początkowo 39 statków handlowych. Konwój ten wypłynął z portu w kanadyjskim Halifaxie 11 maja 1943 roku i skierował się w długi i niebezpieczny rejs trasą północnoatlantycką w kierunku miejsca przeznaczenia, jakim był port w brytyjskim Liverpoolu. Przez pierwszych kilka dni rejsu konwój chroniony był przez kilka okrętów zachodnich lokalnych sił eskortowych. Jednak już 15 maja bezpośrednią osłonę nad SC-130 przejęła doświadczona w działaniach bojowych na Atlantyku brytyjska grupa eskortowa B-7 pod dowództwem słynnego łowcy U-botów, komandora Petera Grittona. W skład tej grupy wchodziło łącznie 9 okrętów, jakimi były następujące jednostki. Dwa niszczyciele, Duncan i Widett, jedna fregata Tay, cztery korwety Snowflake, Sunflower, Pink i Loosestrife oraz dwa uzbrojone trawlery. Przez pierwszych kilka dni rejsu do Europy konwój SC-130 bezpiecznie przemierzał wody północnego Atlantyku w kierunku wschodnim, nie napotykając jak dotychczas na jakiekolwiek problemy. Jednak już w nocy 18 maja, podczas pełni księżyca, wchodzące w jego skład frachtowce zostały zauważone przez załogę U-304, zupełnie nowego okrętu podwodnego typu 7C i dowodzonego przez 28-letniego oberleutnanta Heinza Kocha. Informacja o dostrzeżeniu konwoju szybko została przekazana do niemieckiego BDU, które nie zamierzało pozwolić, aby alianckie statki bez problemu dotarły do Wielkiej Brytanii. Tymczasem w składzie konwoju oraz w towarzyszącej mu eskorcie nikt nie wiedział o obecności w pobliżu U-304. Konwój zmierzał więc w dalszym ciągu na wschód. Jednocześnie jego skład musiały opuścić dwa statki, które w obstawie uzbrojonego trawlera zawróciły w kierunku Kanady. W ten sposób sam konwój, jak i też jego eskorta zostały nieco zmniejszone. Niemniej już 19 maja eskortę konwojową wzmocniła pierwsza brytyjska grupa wsparcia pod dowództwem doświadczonego komandora Godfreya Brewera, która składała się łącznie z czterech okrętów, trzech fregat, Jet, Wear i Spey, a także kanonierki Sennen. W ten sposób siły osłonowe konwoju SC-130 zwiększyły się do aż 12 okrętów, z których większość wyposażona była w nowoczesny radar typu 271, a na dwóch eskortowcach znajdował się także radionamiernik Hafdaf.
Duża liczba jednostek eskortowych zaangażowanych w osłonę konwoju SC-130 dawała nadzieję stronie alianckiej na pozytywne przeprowadzenie frachtowców konwojowych przez centralny odcinek trasy północnoatlantyckiej, aż do Wielkiej Brytanii. Jednak strona niemiecka nie zamierzała biernie przyglądać się tej operacji. Niemcy do przechwycenia konwoju SC-130 przeznaczyli łącznie ponad 20 okrętów podwodnych skupionych w trzech następujących wilczych stadach: Iller, Donau 1 i Donau 2. Utworzyły one trzy linie patrolowe już 15 maja na obszarze prawdopodobnej trasy SC-130. Niemcy od pewnego już czasu dzięki informacjom z B-Dienst dobrze wiedzieli, że konwój ten opuścił Amerykę Północną i zmierza w kierunku wschodnim. Mogli więc zawczasu odpowiednio się przygotować na jego przechwycenie. Co ciekawe, zbliżająca się bitwa o konwój SC-130 miała też mieć osobisty wymiar dla głównodowodzącego niemieckiej Kriegsmarine, wielkiego admirała Karla Dönitza, gdyż na jednym z zaangażowanych do przechwycenia alianckiego konwoju okrętów podwodnych, jakim był U-954, znajdował się jego młodszy syn Peter. Peter Dönitz urodził się 20 marca 1922 roku. Był on jednym z dwóch synów Karla Dönitza. Drugim synem był jeszcze urodzony 13 maja 1920 roku Klaus, a obaj bracia mieli jeszcze siostrę Ursulę. Peter do niemieckiej floty podwodnej wstąpił jeszcze jako nastolatek w początkowym etapie II wojny światowej i po przebytym wielomiesięcznym szkoleniu trafił on na pokład wspomnianego U-954, zupełnie nowego okrętu podwodnego typu 7C, na którym pełnił on funkcję oficera wachtowego i który był dowodzony przez urodzonego 12 września 1914 roku kapitan lejtnanta Odo Lewe. W maju 1943 roku U-954 znajdował się w składzie wilczego stada Donau II. Była to jednostka podwodna, pod którą stępkę położono 10 lutego 1942 roku w hamburskiej stoczni Blohm und Voss. Okręt został zwodowany ponad pół roku później, 28 października, a jego wcielenie w skład Kriegsmarine nastąpiło 23 grudnia tego samego roku.
Tego też dnia jednym z członków jego załogi został Peter Dönitz. W kolejnych kilku miesiącach jego oraz resztę załogi czekały intensywne szkolenia w obszarze Morza Bałtyckiego, a po ich ukończeniu rozpoczęcie działań operacyjnych na obszarze północnego Atlantyku. Na swój pierwszy, jak się miało okazać jedyny patrol bojowy, załoga U-954 wypłynęła 1 maja 1943 roku. Pomimo że większość jej członków była niedoświadczona w działaniach bojowych, wyjątek stanowił tu dowódca okrętu Löwe, dla którego dowodzenie U-954 było już trzecim tego rodzaju stanowiskiem od wybuchu II wojny światowej, gdyż wcześniej dowodził on dwoma okrętami podwodnymi typu 7C, jakimi były U-256 i U-254. Choć co warto zaznaczyć, na ich pokładach nie odniósł on większych sukcesów. Wartą uwagi jeszcze jedną ciekawostką był fakt, że już niebawem po tym jak Löwe w październiku 1942 roku zdał dowodzenie nad drugim z tych okrętów, zaledwie kilka tygodni później, 8 grudnia, w obszarze północnoatlantyckim, nieco na zachód od Irlandii, podczas nocnego rejsu w wynurzeniu i w bardzo silnej mgle, U-254 niespodziewanie zderzył się z innym u-botem, jakim był U-221, dowodzony przez oberleutnanta Hansa Hartwiga Trojera. W wyniku tego incydentu U-254 zatonął, a z jego 45-osobowej załogi zdołano uratować zaledwie czterech rozbitków. W ten sposób Löwe w pewnym sensie oszukał przeznaczenie, opuszczając pokład U-254 w zaledwie półtora miesiąca przed zderzeniem z U-221. Jednak to, co wówczas go ominęło, już pół roku później miało znów spojrzeć mu głęboko w oczy. Dzięki posiadanym systemom do namierzania okrętów podwodnych, załogi alianckich eskortowców doskonale zdawały sobie sprawę z obecności co najmniej kilku U-bootów w niedalekiej odległości od konwoju SC-130 już w nocy z 18 na 19 maja. Jednak wówczas doskonale wyszkolona brytyjska osłona konwojowa na czele ze znajdującym się na niszczycielu Duncan, komandorze Grittonie, nie dopuściła, aby żaden z tych okrętów podwodnych przedarł się na odpowiednią odległość do wykonania ataku torpedowego na alianckie statki konwojowe.
Następnego dnia, poza przybyciem wspomnianej już pierwszej brytyjskiej grupy wsparcia, osłona konwoju została wzmocniona przez kilka bombowców typu Liberator, startujących z baz na Islandii. Ich przybycie skonsolidowało obronę konwoju. Piloci tych maszyn wykonali tego dnia kilka ataków na wynurzone U-boty i choć w wyniku ich przeprowadzenia nie udało się zatopić jak dotąd żadnego okrętu podwodnego, to jednak działania te mocno utrudniły ofensywne poczynania strony niemieckiej. Zdarzało się, że załogi Liberatorów po dostrzeżeniu U-bota, poza atakiem jego pozycji za pomocą karabinów maszynowych, bomb głębinowych i zupełnie nowatorskich torped akustycznych Fido, zrzucały w miejsce jego zanurzenia flary dymne, aby naprowadzić w ten obszar załogi alianckich okrętów eskortowych. Efektem takiej alianckiej powietrzno-morskiej współpracy były pesymistyczne raporty do BDW z trzech biorących udział w ataku na konwój SC-130 niemieckich okrętów podwodnych, w których ich dowódcy raportowali o niemożliwości przeprowadzenia skutecznego ataku, gdyż alianckie samoloty i niszczyciele nieustannie zmuszały ich do schodzenia w głębokie zanurzenie. Tymi okrętami podwodnymi były następujące jednostki: U-645, dowodzony przez 32-letniego oberleutnanta Ottona Ferro, U-952, którego dowódcą był 25-letni oberleutnant Oskar Curio i U-707 pod dowództwem 28-letniego oberleutnanta Gintera Gretschela. Taki agresywny rodzaj prowadzenia aktywnej obrony konwojowej przez stronę aliancką w końcu miał przynieść pozytywne rezultaty. Jeszcze tego samego dnia brytyjska załoga krążącego w przestrzeni powietrznej wokół konwoju SC-130 lekkiego dwusilnikowego bombowca Hudson wykryła, a następnie zaatakowała przy użyciu bomb głębinowych U-273 okręt podwodny typu 7C i dowodzony przez 24-letniego oberleutnanta Hermana Rossmana. Atak przeprowadzony został bardzo precyzyjnie i w jego wyniku okręt podwodny zatonął wraz z całą 46-osobową załogą. Informacja o zatopieniu pierwszego w tym pojedynku U-bota podziałała mobilizująco na załogi alianckich okrętów eskortowych. A już niebawem to właśnie one mogły się cieszyć z kolejnego sukcesu.
Jeszcze tego samego dnia dowodzący osłoną konwojową komandor Gritton wydał polecenie załogom okrętów pierwszej brytyjskiej grupy wsparcia pod dowództwem komandora Godfreya Brewera, aby ustawiły się one na pozycjach tuż za konwojem. Cztery okręty tej grupy, jakimi były fregaty Jet, Ware i Spey, a także kanonierka Sennen, miały więc za zadanie ubezpieczać obszar już za kawalkadą SC-130. A już niebawem miało się okazać, że oddelegowanie ich w tamten obszar było bardzo dobrym posunięciem. Wieczorem, kiedy konwój SC-130 znajdował się już w obszarze kilkuset mil morskich na południowy wschód od grenlandzkiego przylądka Farewell, do statków konwojowych zbliżył się kolejny U-boot, jakim tym razem był U-954 z 21-letnim oficerem wachtowym Peterem Dönitzem na pokładzie. Jednak dowodzący tym okrętem, kapitan Leutnant Lewe, nie zdołał przeprowadzić skutecznego ataku torpedowego, ponieważ jego okręt został wykryty na urządzeniach detekcyjnych alianckich eskortowców z pierwszej grupy wsparcia. Dodatkowo sytuacja niemieckiej załogi okrętu podwodnego zdecydowanie się pogorszyła, gdyż dwa z nich, jakimi były fregata Jet i kanonierka Sennen, ruszyły w kierunku wykrytego U-boota, a jego dowódcy w takiej sytuacji nie pozostało nic innego, jak wejść w głębokie zanurzenie. Tymczasem na powierzchni atlantyckiej załogi przybyłych na miejsce poszukiwań U-954 dwóch alianckich eskortowców przystąpiły do ataku w jego prawdopodobnej pozycji za pomocą zrzucanych do wody bomb głębinowych. Obie załogi współpracowały ze sobą bardzo skutecznie, a po pewnym czasie, po wielu podwodnych detonacjach, ich oczom ukazał się na powierzchni atlantyckiej widok symbolizujący zatopienie wrogiego okrętu podwodnego. Była nim duża plama ropy oraz różnego rodzaju szczątki, między innymi kawałki drewnianej obudowy, kawałek błękitnego papieru lub płótna i kawałki ludzkiego ciała. W wyniku ataków za pomocą bomb głębinowych, zanurzony w atlantyckich głębinach U-954 eksplodował i rozpadł się na kawałki. Życie straciła jego cała 47-osobowa załoga, pośród której znajdował się młodszy syn dowódcy Kriegsmarine, oficer wachtowy Peter Dönitz.
Kiedy już dzień 19 maja dobiegł końca, choć bitwa o konwój SC-130 nadal trwała, to jednak strona aliancka miała już powody do dużego optymizmu. Jak do tej pory udało jej się zatopić dwa U-booty i jednocześnie nie utraciła ona ani jednego statku konwojowego, ani też żadnego eskortowca. A kolejny dzień, jakim był 20 maja, miał tylko utwierdzić ją w przekonaniu, że czas zwycięstw niemieckich wilczych stad na obszarze Atlantyku dobiegł końca. Tego dnia, już o świcie, na polu bitwy konwojowej po raz kolejny pojawiły się należące do 120 Dywizjonu RAF bombowce B-24 Liberator. Pilot jednego z nich, jakim był kapitan Proctor, dojrzał na powierzchni atlantyckiej kolejny potencjalny cel, którym był U-258, okręt podwodny zaliczany do typu 7C i dowodzony przez 28-letniego kapitan-lejtnanta Wilhelma von Messenhausena. Proctor zdecydował się więc na agresywny manewr i z niemal nurkowego lotu, niespodziewanie dla Niemców, wyłonił się z nisko wiszących tego dnia chmur, a następnie przystąpił do atakowania ich okrętu podwodnego. Kiedy na U-256 dostrzeżono zbliżające się niebezpieczeństwo, było już stanowczo za późno na bezpieczne zanurzenie. Pomimo tego Messenhausen postanowił jednak zaryzykować i wydał rozkaz do alarmowego zejścia pod powierzchnię oceanu. Jednak rozkaz ten był błędem, który miał mieć fatalne konsekwencje dla całej niemieckiej załogi. Szybko nadlatujący nad miejsce zanurzenia U-258 Proctor ostrzelał swojego oponenta, zanim ten zdążył się całkowicie zanurzyć z zainstalowanych na Liberatorze karabinów maszynowych, a następnie dokonał zrzutu czterech ustawionych na detonację na niedużej głębokości bomb głębinowych, które przypieczętowały los U-boota. W wyniku tego okręt podwodny eksplodował, a żaden z członków jego 49-osobowej załogi nie zdołał się uratować. Do końca tego dnia załogi przybyłych w obszar bitwy Liberatorów przeprowadziły jeszcze kilka ataków na znajdujące się w pobliżu konwoju SC-130 U-booty, choć żaden z tych ataków nie przyczynił się już do zatopienia któregoś z nich.
Tak samo jak poprzedniego dnia, załogi Liberatorów skutecznie współpracowały z załogami alianckich okrętów eskortowych, dzięki czemu osłona konwojowa była na tyle skuteczna, że całkowicie sparaliżowała działania sił U-Bootwaffe, a w wyniku tego niemieckie BDU jeszcze tego samego dnia wydało rozkaz skierowany do wszystkich zaangażowanych w bitwę o konwój SC-130 dowódców U-bootów, nakazujący im zaprzestanie dalszych działań ofensywnych. W ten sposób krótka, aczkolwiek niezwykle zacięta bitwa o konwój SC-130 ostatecznie dobiegła końca. Bitwa o konwój SC-130 zakończyła się pełnym zwycięstwem strony alianckiej. W jej wyniku Niemcy utracili aż 3 okręty podwodne, a kilka innych zostało uszkodzonych. Początkowo byli oni też przekonani, że zdołali zatopić jeden aliancki frachtowiec, choć ostateczne ustalenia nie potwierdziły tego faktu. Z kolei strona aliancka miała powody do radości. Konwój SC-130 bez jakichkolwiek strat zdołał przepłynąć trasę północnoatlantycką i 26 maja 1943 roku dopłynął on do portu docelowego w brytyjskim Liverpoolu. Przeprowadzenie dużego konwoju atlantyckiego przez centralny obszar północnego Atlantyku w maju 1943 roku bez utraty choćby jednego frachtowca było wydarzeniem bezprecedensowym. Zwiastowało ono czasy ostatecznej klęski niemieckich sił podwodnych prowadzących wojnę tonażową w taktyce wilczych stad. Bitwa ta ukazała w pełnej krasie, że wciąż solidne konstrukcyjnie, ale już nieco technologicznie przestarzałe niemieckie okręty podwodne typu 7 i 9 coraz wyraźniej zaczęły ustępować alianckiej przewadze ilościowej, a także technologicznej. W kontekście ostatecznego bilansu bitwy o konwój SC-130 również niebagatelne znaczenie miało zaangażowanie w nią alianckich sił powietrznych, o czym wspominał Dönitz w spisanych już po zakończeniu II wojny światowej wspomnieniach, w sposób następujący. Wyniszczenie U-bootów przez samoloty i jednostki nawodne nie tylko w najwyższym stopniu utrudniało bezpośrednią ich walkę. Dawało ono przeciwnikowi środek pozwalający zawczasu na wykrycie naszych rozstawionych okrętów podwodnych i ominięcie ich poprzez zmianę kursu konwoju. Odebrano więc U-bootom ich najważniejszą właściwość – niemożność ich wykrycia.
Wynik bitwy o konwój SC-130 przyczynił się także do niezwykle istotnej decyzji niemieckiego BDU o zaprzestaniu dalszych ataków alianckich konwojów na głównej trasie północnoatlantyckiej, łączącej Wielką Brytanię z Ameryką Północną, co w dużej mierze stanowiło punkt zwrotny w bitwie o Atlantyk. Dla ówczesnego dowódcy Kriegsmarine, wielkiego admirała Karla Dönitza, bitwa o konwój SC-130, jak wiadomo, miała także wymiar osobisty, ze względu na zaangażowanie w nią jego syna, Petera. Według jednej z relacji, informacja o zatopieniu U-954 została na pewien czas utajniona przed Dönitzem, a kiedy jednak już podano ją do publicznej wiadomości, wywołała ona szok w najbliższej rodzinie wielkiego admirała, jak również w sztabie operacyjnym U-bootów. Jest też wielce prawdopodobne, że utrata młodszego syna wywarła na Dönitzu silne piętno i zradykalizowała jego poglądy co do dalszego prowadzenia wojny na obszarze Atlantyku. Już kilka dni później, na spotkaniu w Wilczym Szańcu z Hitlerem, miał on wypowiedzieć następujące słowa. Nie możemy jednak przewidzieć, czy skuteczność wojny podwodnej da się znów podnieść na tyle, aby zapewnić jej powodzenie. Obrona przeciwnika na morzu i w powietrzu rośnie. Jest w tym wiele niewiadomych i niejasności. Tonaż statków zatopionych przez u-booty w roku 1940 wynosił około 1000 ton każdego dnia ich pobytu na morzu. Zaś pod koniec 1942 roku 200 ton. Wynika z tego jasno, że obrona przeciwnika wzrosła, zaś skuteczność każdego z u-bootów spadła. Mimo to jestem zdania, że wojna podwodna musi być prowadzona nawet wtedy, gdy nie będzie już perspektyw na większe sukcesy. Wiąże ona bowiem niezwykle dużo sił przeciwnika. Na zakończenie tego materiału warto jeszcze wspomnieć, że wojenny zgiełk drugowojennych wydarzeń zabrał Dönitzowi jeszcze także jego starszego syna, urodzonego w roku 1920 Klausa, który po tragicznym końcu Petera został zdjęty ze służby frontowej i rozpoczął studia medyczne, po których miał zostać lekarzem marynarki wojennej.
Jednak przez kolejne upływające miesiące wciąż utrzymywał on koleżeńskie relacje ze swoimi dawnymi przyjaciółmi z Kriegsmarine i w swoje 24. urodziny, przypadające na dzień 13 maja 1944 roku, przekonał ich, aby zabrali go ze sobą na niebezpieczną misję bojową szybką łodzią S-141 na kanale La Manche. W czasie tej misji niemiecka łódź została zniszczona przez załogę francuskiego niszczyciela La Combattante, a pośród jej poległych załogantów znajdował się ostatni syn wielkiego admirała Kriegsmarine.